Witam w kolejnym odcinku z Kangurka Kao. Dzisiaj będziemy po pokonaniu terrora w ostatnim odcinku kontynuować jaskinię lawy, które zaczęliśmy na koniec tamtego odcinka. Czasami może się tak wydarzyć, że po następnych bossach będziemy a tak, że po następnych bossach będziemy w tym samych filmikach jeszcze przechodzić do innych światów, do którego przejdziemy po tym poziomie, bo musimy zdobyć specjalny klucz gadżeta do specjalnej łodzi o nazwie Złomek. To są ogniste bumerangi. Tylko taka ich wersja może zniszczyć na przykład pajęczyny lub rozgrzać niektóre piece, których normalnie z ogniem nie da się uderzyć. To też zwykłym uderzeniem może być wykonalne. A to skok, X to uderzenia, B to turlanie się, a X to skakanie. Y się chwyci na przykład te ogniste bumerangi, a X-em rzuca. Słyszycie ten odgłos, gdy się turlam z ładunkiem ognia? Taki śmieszny. O. Ale jest jeden dziwny moment w Kangurku Kao, że się on w lawie topi. Teraz pora na drugą stronę tego, gdzie jest między innymi wieczna studnia numer 3. Będzie to wspinaczka.
Wiele osób może ten diament przeoczyć, że musi potem aż restartować tą wieczną studnię. Wieczne studnie to tak jakby dodatkowy poziom. Tylko że krótszy od normalnych. Bo normalne są dość dłuższe. A, nie wiem, czemu wcześniej mi to nie wyszło. Nie wiem, to chyba pierwszy raz, kiedy tam doszłem bez łapania się tamtego. B, A. Oj.
Oby to wszystko nie poszło na marne.
Można mieć więcej ładunków ognia. Nie musisz mi dawać żadnych ładunków ognia. Ja mam dostatek. A, A, B.
Jak co, to kolejny świat będzie się nazywał Głodna Dżungla. Nie wiem, skąd wzięto to nazwę Głodna. Ta dżungla przecież nie ma twarzy. Jak może być głodna? Staram się jak najczęściej ćwiczyć tą technikę, bo będzie trzeba to użyć na drugim bossie, Jayabai, który będzie mistrzem, ale takim opętanym.
Tyle zachodu dla narzędzia? Tylko gadżet mógł to wymyślić.
No bo nie znasz innego mechanika, który by zrobił tyle zachodu tylko dla narzędzia? Dziwię się, że nie przeskoczyłem nad laserami. Gdybym nie zrobił pierwszą część tego poziomu jeszcze w poprzednim odcinku, to by już się skończył ten. Czemu tak długo musiałem przerwać? Bo mój brat Bartek by płakał i by mi wszystko zagłuszał. To znaczy wam wszystko zagłuszał. Takie małe miejsca, przez takie małe miejsca może przejść tylko... Nie wiem, jak tu wejść. Ale to dobra droga.
Ten odcinek będzie się powoli kończył, a następny i ostatni z tego poziomu będzie przesłany najprawdopodobniej w następny tydzień. Jeśli to jest jeszcze przesłane w tym samym tygodniu, co odcinek z terrorem, który nie zasługuje na imię terror. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.